Bracia i siostry, droga zawierzeniowa rodzino, dziś chcę Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, a przede wszystkim chcę Was wszystkich pobłogosławić. Życzę Wam tego, aby każdy z nas wypełnił powołanie, które otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym, powołanie do świętości. Abyśmy szli drogą świętości i też byli dobrymi narzędziami w rękach Maryi, której zawierzyliśmy się, przez której ręce zawierzyliśmy się Jezusowi. Abyśmy byli jej narzędziami i poszli do tych, którzy jeszcze Jezusa nie znają, którzy nie znają Jego wielkiego miłosierdzia, którzy czekają na Ewangelię, bo wiele jest serc, które czekają na Ewangelię. Wiem, że wiele już robicie dla Jezusa, dla Maryi, że waszymi modlitwami wspieracie też to nasze dzieło, które dalej będzie trwać. Dalej będziemy razem z administratorami kontynuować rekolekcje, kontynuować te grupy katechetyczne, tak aby jak najwięcej ludzi przyciągnąć do Jezusa przez Maryję. Zachęcam Was do tego, żebyście byli też błogosławieństwem. Drodzy, dziś w Słowie Bożym usłyszeliśmy, jak Bóg polecił Abrahamowi i jego synom, aby błogosławili Izraelitów, naród wybrany. Ja jako kapłan z wielką radością, jak sami wiecie, zawsze Was błogosławię. Kiedy do Was mówię, na końcu chcę Wam zawsze udzielić tego daru, który otrzymałem za darmo, ale który chcę Wam przekazać, a Wy przekazujcie go dalej. Nieście błogosławieństwo tym Waszym bliskim i tym dalekim. Tak jak nas uczył Jezus, nie tylko tym, którzy są dla nas przyjaźni, ale módlcie się i błogosławcie też tych, którzy nawet nam złorzeczą. I bądźcie takimi narzędziami pokoju w świecie. Zachęcajcie do tego, aby ludzie się nie lękali przyjść do Jezusa przez Maryję. Więc na koniec tego spotkania chcę Was z serca, z serca pobłogosławić na wszystkie dzieła, które będą w tym roku. Rozpoczniemy rekolekcjami o Bogu Ojcu 5 stycznia. Wiecie, gdzie znaleźć linki do tych zawierzeń na stronie Oto Matka Twoja Info. Tam są też terminy innych zawierzeń. Zachęcam Was też do wzięcia udziału w rekolekcjach małżeńskich, spotkaniach małżeńskich, trzydniowych, takich rekolekcjach online, które rozpoczną się 31 stycznia. Więcej informacji jeszcze Wam powiem. I wszystkie inne dzieła. Na wszystko to Wam z serca błogosławię. Pan z Wami. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech spocznie na Was i pozostanie na zawsze. Amen.